Święta to piękny rodzinny czas, w którym wiele osób zapomina o swoich postanowieniach dietetycznych. Nie jest to złe podejście, w tym czasie należy wypocząć i pozwolić sobie na więcej, jednak nie możemy doprowadzić do tego, żeby cofnąć swoje kilkumiesięczne efekty, a u wielu osób tak to wygląda. Mało tego, po świętach trudno im się ponownie zmotywować do trzymania swoich wcześniejszych postanowień dietetycznych i niestety psuje to cały efekt ich wcześniejszych zmagań. Jak nie przegiąć ze świątecznymi pokusami? Możemy ograniczyć się do małych ilości jedzenia tych najbardziej kalorycznych dań. Podczas świątecznych posiłków pochłaniamy średnio 2 razy więcej kalorii. Aby nie przegiąć z ilością spożytych kalorii, należy kontrolować te najbardziej energetyczne potrawy. Najłatwiej porównać jest ilość kalorii na 100 gram. Najwięcej wysokoenergetycznych pozycji zajmują bez wątpienia ciasta. Piernik staropolski to aż 352 kalorie. Lukrowane pierniczki 350 kalorii, keks z bakaliami aż 384 kalorie, jabłecznik na kruchym cieście 350 kalorii oraz drożdżowy makowiec 291. Następnie ryby są bardzo kalorycznymi potrawami. Karp smażony z panierką 220 kalorii, karp w galarecie z warzywami 137, karp pieczony 147, śledzie w śmietanie 97 kalorii, śledzie w oleju aż 300, śledzie korzenne 275. To oznacza, że lepiej wybrać śledzie w śmietanie niż te w oleju, czy karpia pieczonego niż smażonego. Świąteczne zupy są pozycją niskokaloryczną w porównaniu z innymi daniami. Barszcz wigilijny z uszkami to zaledwie 82 kalorie. Barszcz czysty to 18 kalorii. Czysta zupa grzybowa to 15 kalorii na 100 gram. Jeżeli chodzi o tradycyjne polskie pierogi, to mają one odpowiednio. Pierogi z kapustą 170 kalorii, pierogi z kapustą i grzybami 171 kalorii, a pierogi ruskie 218 kalorii. Dodatki także posiadają dużo kalorii. Uszka z kapustą i grzybami 242 kalorie, paszteciki drożdżowe z grzybami 310 kalorii, paszteciki drożdżowe z kapustą i grzybami 260 kalorii, krokiety panierowane z kapustą i grzybami 237 kalorii, łazanki 147 kalorii. Bigos posiada zaledwie 112 kalorii w porównaniu z resztą potraw. Sałatka jarzynowa z majonezem, która króluje na polskich stołach, to aż 240 kalorii na 100 gram. Te dane pokazują, że należy zachować umiar, jednak czym byłyby święta bez zjedzenia dodatkowych kalorii? Dajcie znać, jak wy sobie radzicie ze świątecznym napadem apetytu, czy trwacie w swoich postanowieniach, czy dajecie sobie wolne. Jeżeli spodobał Wam się ten materiał, zostawcie subskrypcję i łapkę w górę, a częściej wyświetlać Wam się będą materiały, które pomogą Wam w codziennej motywacji i utrzymaniu bądź dążeniu do wymarzonej sylwetki. Dzięki i do usłyszenia.